Cześć, witajcie serdecznie na kanale Zrób to Sam. Dzisiaj mam dla Was nowy filmik z wielkim misiem żelowym. Jak widzicie, dookoła jest dużo małych miśków. No i na środku jest ich wielki brat z bardzo sympatycznym uśmiechem. Jak to zrobiłam? Zaraz pokażę Wam w tym filmiku. Będziemy potrzebować właściwie dwóch rzeczy. To jest foremka oraz opakowanie galaretki, galaretka wiśniowa. Foremka to jest właściwie pudełko po żelkach Haribo, po miśkach. To jest taka złota edycja. Jak widzicie, czterysta pięćdziesiąt gram miśków, które były w środku, ale zniknęły. No i właśnie do tej foremki wleję galaretkę i potem wstawię do lodówki. Używam błyskawicznej galaretki, która po prostu się szybciej ścina. Dwie godziny w lodówce powinny wystarczyć. Muszę dodać trochę cukru, a właściwie to postępuję ze wskazówkami na opakowaniu. I po prostu wlewam galaretkę do foremki i wstawiam do lodówki. Upłynęło troszeczkę więcej niż dwie godziny i wielki miś jest już wyciągnięty z lodówki. Tutaj jest oryginalna wielkość miśka Haribo. I teraz postaram się wyciągnąć dużego miśka z foremki. Tutaj wyłożę go na ten talerz i zobaczymy, jak wygląda efekt końcowy. Troszkę się przykleił, nie bardzo chce wyjść z foremki. Musimy go jakoś namówić. O, właśnie udało się go wyciągnąć. I pokażę Wam, jak wygląda z boku, jak wygląda od góry. I trzęsie się jak typowa galaretka. Mam nadzieję, że widzicie jego sympatyczny uśmiech. Jest to bardzo proste do wykonania. Właściwie potrzebne są do zrobienia czegoś takiego tylko dwie rzeczy: galaretka i foremka. I tutaj widzicie ogromną różnicę pomiędzy normalnym, zwykłym misiem Haribo i naszym efektem końcowym. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli macie jakieś życzenia, inne pomysły, to zachęcam Was do komentowania. Zapraszam Was również do subskrypcji naszego kanału Zrób to sam oraz oglądania innych naszych filmików. Do następnego razu. Cześć!